Będę się teraz narkotyzować. O. A tak zastosowałem się.
Eł, mordo.
Siema, siema, mam nadzieję, że mnie słychać. Cześć. Będę dzisiaj stać znowu, bo tak, mam dzisiaj jakieś takie niespożytkowane pokłady energii. Witam się ponownie w piżamie, ale nie szkodzi. E, w tym tygodniu kolejny transowy temat, jakie to jest echo? Będziemy sobie rozmawiać na temat zdrowia psychicznego u osób trans. Temat, myślę, ciekawy, dla niektórych kontrowersyjny, dla innych nie. E, ale ja chciałem sobie ten filmik podzielić na takie właściwie dwa, dwie części. I pierwsza z nich to będzie taka trochę organizacyjno-informacyjna część na temat tego, czy transpłciowość jest chorobą psychiczną. Ponieważ to jest ogólnie ciekawostka, a drugie na temat tego, jakie choroby psychiczne przy osobach trans mogą na przykład występować i jaki to ma związek z czymkolwiek. Także po kolei, czy transpłciowość jest chorobą? Nie jest. Taki jest oficjalne naukowe stanowisko lekarzy i naukowców. Przez długi czas transpłciowość była traktowana jak choroba, jako zaburzenie identyfikacji płciowej i do tego powszechnego spisu chorób według Światowej Organizacji Zdrowia I C D dziesięć transpłciowość była w kategorii psychiatrycznej jako, jako zaburzenie. Wtedy to było jeszcze jako transseksualizm. W dwa tysiące osiemnastym roku W H O opublikowało właśnie nową klasyfikację chorób i teraz mamy I C D jedenaście. I według tego, tej nowej klasyfikacji, transpłciowość nie jest już chorobą. Przestało być uznawane za zaburzenie psychiczne i behawioralne, tak jak było wcześniej. I w tej nowej klasyfikacji wprowadzono nowy termin, który brzmi niezgodność płciowa. I to jest termin, który e, opisuje ogólnie zjawisko takiej właśnie rozbieżności między tą płcią odczuwaną, a tą, którą nam przypisano przy urodzeniu. To jest taka, powiedzmy, definicja tego zjawiska i to de facto jest właśnie transpłciowość. No i to jest zjawisko, które podlega tak jakby diagnozie i temu leczeniu za pomocą tranzycji. No i stwierdzono, że transpłciowość to nie jest coś patologicznego, to znaczy nie nosi znamion choroby, ponieważ nie wpływa negatywnie na nic w naszym życiu e, samo przez się. To znaczy sam fakt, że my mamy inną tożsamość płciową niż cechy płciowe, to nie jest coś, co powoduje jakiekolwiek problemy de facto w praktyce. Tego właśnie nie nosi znamion tej choroby. E, I właśnie tutaj zaszło taka fajne zjawisko, to się nazywa depatologizacja, czyli po prostu powiedzenie wprost, odróżnienie tego, że transpłciowość nie równa się coś złego, chorego, zaburzonego, to jest po prostu coś innego. W każdym razie właśnie transpłciowość przestała być działką psychiatryczną. No i kolejna taka fajna rzecz, która się stała, to jest to, że tam powiedziano wprost, że taka właśnie dysforia płciowa to już nie jest czynnik warunkujący taką diagnozę transpłciowości, to znaczy e, odczuwanie dysforii płciowej nie jest wymogiem, żeby zdiagnozować kogoś jako osobę trans.
I tutaj dysforia płciowa jest po prostu opisana jako takie cierpienie psychiczne i problemy w funkcjonowaniu ze względu na to, że jest się osobą trans. To już nie jest tak jakby wymagane, to znaczy nie trzeba nienawidzić siebie i swojego życia, żeby być faktycznie osobą trans. No i w dwa tysiące osiemnastym roku oni ogłosili te, te zmiany, w dwa tysiące dwudziestym drugim one zaczęły obowiązywać ogólnie na świecie w krajach, które tak jakby podlegają pod Światową Organizację Zdrowia, przynajmniej się nią przejmują. Polska miała pięć lat, żeby to wdrożyć. Pierwsza taka deklarowana data, kiedy miało wejść w Polsce już oficjalnie, to był czerwiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jak widać, mamy październik i wciąż nie weszło, także teraz z tego co wiem spekuluje się około dwa tysiące dwudziestego piątego. No ale teraz jest sytuacja taka trochę, że no, jesteśmy trochę w dupie, tak jak zawsze Polska jest trochę w dupie, ale lekarze teraz na przykład z tego co wiem, oni diagnozują i według I C D dziesięć i według I C D jedenaście, to znaczy można dostać jedną z tych dwóch diagnoz albo nawet obie naraz czasami. No więc jesteśmy w takiej szarej strefie, ale oficjalnie, no póki nie zostanie przetłumaczone i oficjalnie wdrożone w Polsce to I C D jedenaście, to obowiązuje oficjalnie to jeszcze I C D dziesięć, w którym jeszcze mamy transseksualizm i dysforię i tak dalej. No z takich ciekawostek to właśnie według I C D dziesięć diagnozowano ten transseksualizm i on miał takie właśnie oznaczenie cyferkowo-liczbowe F sześćdziesiąt cztery zero, czasami osiem, bo pod to było podciągane na przykład jakieś takie bardziej niebinarne osoby. No ja dostałem jeszcze F sześćdziesiąt cztery zero za moich czasów, ale teraz to oznaczenie się zmienia, ponieważ transpłciowość jest w innej kategorii, inaczej się nazywa, e, więc teraz będzie to oznaczenie H A sześćdziesiąt. Według tego nowego I C D jedenaście właśnie takie oznaczenia będą dostawać osoby trans po, po, po tej diagnozie. No i tak dementując jakąś taką histerię, która się przez jakiś czas działa po tym, jak ogłoszono te zmiany, to, to naprawdę nie zmienia niczego w praktyce u nas w Polsce, poza tym, że to się będzie inaczej nazywało. To znaczy to, że ktoś na przykład miał tę diagnozę jeszcze według I C D dziesięć, to nie znaczy, że musi ją robić od nowa. Ona wciąż obowiązuje. Po prostu rzecz, którą zdiagnozowano, teraz się inaczej nazywa, jest w trochę innym miejscu, ale to jest wciąż to samo. E, tak samo żadne, nie wiem, jakieś problemy z tranzycją medyczną i z tymi procesami, z dostępnością do nich, czy z jakąś refundacją, to się nic nie zmieni, bo nic w praktyce się nie zmienia. E, więc wszystko jest de facto po staremu, ponieważ no, I C D dziesięć nie mówi o tym, czy jedenaście, czy ogólnie W H O nie mówi o tym, jak takie procedury, e, korekty i diagnostyki mają przebiegać, więc i tak lekarze robią w sumie trochę to, co chcą. Także właśnie, no oficjalnie na świecie według ludzi, którzy się na tym znają, transpłciowość to nie jest choroba. To, czy my mamy inne, na przykład, nie wiem, wygląd genitalia i cechy płciowe niż to, co się, jak się czujemy, to nie wpływa na moje życie. Ja przed tranzycją medyczną wciąż mogłem chodzić do pracy, płacić podatki, e, nie wiem, być w związku i, i rozmawiać z ludźmi na ulicy i to na nic nie wpływa. Natomiast dysforia płciowa, czy tak zwana niezgodność, niezgodność płciowa, czyli to, że ja na przykład źle się czuję w swoim ciele, może wpływać na to, że ja funkcjonuję gorzej, ponieważ stan jest dla mnie niesprzyjający i czuję się ze sobą źle, co nie? I często jest tak, że jeśli ktoś czuje się źle ze względu na coś, na przykład, nie wiem, ktoś stracił nogę w wypadku, albo na przykład ktoś, nie wiem, e, urodził się niewidomy, no to może to wpływać na to, że czuje się gorzej niż osoba, która tak nie ma, ponieważ ma jakieś dodatkowe trudności. I trochę tak jest z transpłciowością, to znaczy w tym przypadku akurat jest to coś, co nie każdy potrzebuje zmieniać coś w sobie, nie każda osoba trans chce i musi przejść tranzycję. Niektóre osoby trans dość, są dość zadowolone ze swojego życia, nawet bez żadnej tranzycji, a czasami po prostu po tej społecznej tranzycji. E, więc tak jakby nazywanie tego chorobą jest takie dość na wyrost i było tak oparte na takich starych przekonaniach, że każda osoba trans e, to jest taka bardzo binarna, to znaczy każda trans kobieta jest stu, musi się czuć stuprocentową kobietą, każdy trans mężczyzna jest stuprocentowym mężczyzną, nie ma osób niebinarnych i każdy ma straszliwą dysforię wszystkiego, chce zmienić całe swoje ciało, nienawidzi bycia trans, nie? I to była taka narracja. No i to faktycznie czasami mogło nosić takie znamiona choroby psychicznej, na zasadzie ten ktoś był w straszliwym stresie, był straszliwie nieszczęśliwy, miał straszliwą depresję, nienawidził swojego ciała, nie? To nie jest coś obowiązkowego przy transpłciowości i to nie jest coś, co każda osoba trans przeżywa i tak naprawdę to jest coś, co często jest trochę wmawiane i tak jakby rekompensowane sobie, to znaczy osoby sobie powtarzają, że muszą w końcu nienawidzić tej części ciała, ponieważ są trans, a czasami jeśli się tak zastanowi na tym, to tak nie jest i wiele osób trans nie ma dysforii jakiejś silnej albo nie ma dysforii wcale, albo na przykład ma dysforię na punkcie jakiejś jednej części ciała, ale pod wpływem na przykład tranzycji, czy po prostu jakby pracowanie nad akceptacją jakichś swoich elementów, to się robi o wiele mniej uciążliwe, albo na przykład wcale nie jest uciążliwe, więc tak jakby transpłciowość, czyli po prostu stan, kiedy mamy rozbieżną płeć, którą odczuwamy z płcią, którą oznaczono nam przy urodzeniu na podstawie tego, jak wyglądamy, to nie jest coś, co nam de facto utrudnia życie. Ale poczucie tak jakby tej właśnie dysforii płciowej na przykład już może i dlatego to się diagnozuje i to podlega właśnie leczeniu, czyli tranzycji. A teraz, e, ja tak trochę liznąłem już tematu chorób psychicznych, które mogą się pojawiać u osób trans między innymi. Także przejdziemy do sekcji drugiej, czyli e, osoby trans i choroby, zaburzenia psychiczne. Osoby trans, tak samo jak osoby cis, mogą mieć różne problemy z natury psychicznej i nie są tutaj wyjątkiem. I tak samo jak blondyni, bruneci i niscy, wysocy, grubi, chudzi mogą mieć różne choroby psychiczne, tak samo osoby trans nie są z tego tak jakby niestety zwolnione. I często takie rzeczy są zupełnie niezależne. To znaczy są osoby trans, które całkowicie niezależnie od tego, że są trans, na przykład mają schizofrenię. Albo na przykład mają chorobę dwubiegunową, albo na przykład tego typu rzeczy i to w żaden sposób tak jakby nie wynika jedno z drugiego, po prostu idzie w parze, nie? Tak samo jak osoba trans na przykład może, nie wiem, mieć jakąś fizyczną chorobę, na przykład może, nie wiem, mieć nowotwór, albo na przykład urodzić się z jakąś niepełnosprawnością i to w ogóle się nie łączy ze sobą, nie? Ale są takie rzeczy, które z tej transpłciowości nie wynikają de facto, ale mogą być powodowane przez to, że ta osoba jest trans w jakichś okolicznościach. I Są takie okoliczności, którymi często jest albo po prostu sama taka czysta dysforia na zasadzie bardzo mi się nie podoba, jak wygląda moje ciało, albo często tutaj dochodzi i mam wrażenie, że to w większości to jest po prostu transfobia szeroko rozumiana, czyli brak akceptacji jakiejś takiej yy, akceptacji rodziny, znajomych, środowiska, otoczenia, sąsiadów, yy, znajomych ze szkoły, z pracy. No fakt, że my jesteśmy cały czas pod presją tego, żeby nie przechodzić tranzycji, jest nam często wmuszana jakaś taka rola płciowa, że my musimy na przykład, mimo tego, że czujemy się mężczyzną, jesteśmy zmuszani do tego, żebyśmy byli potulni, zawsze uśmiechnięci, grzeczni i na przykład zajmowali się domem, nie? I tak dalej, i tak dalej. No to są to sytuacje mocno niesprzyjające, mocno stresowe. Jest takie zjawisko jak stres mniejszościowy, czyli ze względu na to, że jestem osobą trans, to ja podlegam wyższemu ryzyku tego, że ktoś będzie mnie, nie wiem, dyskryminował, ktoś mnie pobije, ktoś będzie mnie przezywał, się do mnie naśmiewał albo mnie nie zatrudni. I żyję w stałym stresie związanym z tym, że jak tylko ktoś się dowie o tym, że jestem trans, to mogę mieć potencjalnie z tego powodu problemy. Więc no, efektami na przykład takiej nieleczonej dysforii płciowej, albo takiej transfobii, stresu mniejszościowego i tak dalej, są różne zaburzenia. Na przykład może być to, mogą być to zaburzenia lękowe. Widzę w sensie połączenie, to znaczy jeśli siedem razy wychodzę z domu i sześć razy dostaję w ryj, to potem zaczynam już się bać wychodzić z domu, nie? To bardzo uproszczone wytłumaczenie zaburzeń lękowych, no ale powiedzmy, że jest to takie dość oczywiste, to co się może dziać. Depresja, to znaczy, no mamy, mamy cały czas pod górkę, mamy cały czas jakieś problemy, nieprzyjemności, sami się ze sobą źle czujemy i nie możemy na przykład dostać pomocy, jesteśmy od niej tak jakby jest nam utrudniany dostęp do tej pomocy. No, na dłuższą metę to de facto jest dość tak jakby prosta droga do jakiegoś po prostu gorszy, do gorszego samopoczucia i tak jakby permanentnego obniżenia tego nastroju. Są osoby trans, które się na przykład samookaleczają, ponieważ mają tak dużo tych właśnie emocji negatywnych, tak jakby, których nie mogą rozładować, że to jest sposób, w jaki rozładowują właśnie jakieś takie napięcie. Są często na przykład zaburzenia odżywiania, ponieważ na przykład ja znam przypadki e, transfacetów, osób transmęskich, które na przykład tak bardzo im się nie podobało, że mają na przykład e, sylwetkę klepsydry, albo że na przykład mają duży biust, szerokie biodra, że im się wydawało, że to jest związane z tym, że są na przykład za grube i się odchudzały intensywnie. Podczas gdy wcale nie były za grube, po prostu to są cechy płciowe, które wykształciły, ale ponieważ było im tak źle z nimi, to wpadały właśnie w zaburzenia odżywiania i się głodziły, ponieważ chciały tak jakby najwięcej tego tłuszczu stracić i po prostu mieć bardziej neutralną albo męską, męską sylwetkę. Jest też na przykład związek z uzależnieniami, no bo nie oszukujmy się, jak ktoś ma problemy, to często już sięga po różne substancje, które tak jakby trochę tą rzeczywistość od nas odsuwają. Jest tam być może przez chwilę trochę lepiej, trochę nie musimy o tym myśleć, ale to często jest prosta droga do tego, żeby się uzależnić od takiego świństwa. Więc no, są takie rzeczy, które nie są takie, to nie jest tak, że ktoś ma, jest osobą trans, to musi być osobą chorą psychicznie. Ale często to, że jest osobą trans i ma ciężej w życiu z tej okazji, prowadzi do tego, że się jakieś problemy po prostu generują. Już nie mówiąc o tych problemach, które nie są wynikiem niczego konkretnego, po prostu są cechą wrodzoną, nie? Bardzo mnie śmieszy i jednocześnie trochę irytuje takie podejście wielu osób, które się za bardzo nie znają albo są po prostu wprost transfobiczne i szukają jakiegoś takiego miejsca, żeby się przypierdolić trochę. E, są przytaczane właśnie statystyki na temat tego, że Wśród osób trans jest wyjątkowo wysoki odsetek samobójstw i ogólnie prób. I to on jest zdecydowanie wyższy niż wśród osób cispłciowych, ale jest też najwyższy wśród wszystkich osób z L G B T plus. I to, znaczy dla mnie jest dość oczywiste, czemu tak jest. To znaczy, żadna chyba grupa mniejszościowa nie jest aż tak straszliwie nienawidzona, gnębiona i dyskryminowana jak osoby trans. To znaczy, nie jestem sobie w stanie za bardzo wyobrazić kogoś, kto by był tak wprost narażony na przemoc tylko ze względu na przykład na to, że wyjdzie na ulicę, nie? To znaczy, są oczywiście, nie wiem, jest rasizm, jest różne inne problemy na świecie, ale e, no, są w miejscach, w których macie na przykład raczej gwarantowane, że nikt nie będzie, że nikt nie będzie rasistą, albo na przykład, że to nie jest jakieś coś akceptowalne społecznie, że to się zdarza marginalnie. E, osoby trans mają przesrane raczej wszędzie, to znaczy jest bardzo niewiele miejsc, gdzie macie pewność i gwarancję, że nic wam się na pewno nie stanie i wszyscy będą okej. Nie tylko, że będą tolerować i znosić i nie dawać wam po ryju, ale że po prostu będą akceptujący i na przykład jak im się przedstawicie jakimś imieniem czy zaimkiem, to będą go przestrzegać, nie? Ja ze własnych tak jakby doświadczeń i obserwacji, ale też z obserwacji i doświadczeń osób, które ja znam i o których słyszę, ale też które znam osobiście, to ja się wcale nie dziwię, to znaczy świat jest dość paskudnym miejscem dla osób trans i oczywiście są miejsca, gdzie jest lepiej, są miejsca, gdzie jest gorzej. I był osobny cały filmik na temat samobójstwa, więc jeśli kogoś interesuje konkretnie to zagadnienie, to polecam ten filmik. Ale to w sensie często jest podnoszone jakby te, jako argument, że osoby trans są wszystkie niestabilne emocjonalnie i dlatego się zabijają, jako niby argument, że osoby trans są posrane i one wcale nie są trans, tylko po prostu są wszystkie chore psychicznie. Znaczy, no to jest dla mnie taki jakiś żałosny poziom manipulowany, manipulowania danymi i wyciąganie takich wniosków z dupy, trochę jak w T V PiS, w sensie, no T V PiS robi dokładnie podobne rzeczy. Na zasadzie mamy jakieś oczywiste zjawisko, więc wyciągamy z niego jakieś minimalne rzeczy, robimy, sprawiamy, że są o wiele większe i odwracamy kota ogonem i udajemy, że to jest kompletnie odwrotny wniosek z tego wychodzi, a wcale nie. Więc ja nawet za bardzo mi się nie chcę tutaj tak jakby obalać tego, bo to według mnie jest dość oczywiście nieprawdziwe i żałosne, ale są osoby, które próbują tak jakby w ten sposób atakować osoby trans, że z okazji, że tam jest wysoki odsetek samobójstw, na pewno wszyscy jesteście posrani. No nie, w sensie są różne sytuacje, w których ludzie są bardziej skłonni na przykład targnąć się na własne życie i to często ma cechy wspólne, to znaczy tym osobom jest po prostu źle w życiu. Jest im ciężej, jest im źle i nie za bardzo widzą dla siebie nadzieję i to zdecydowanie jest sytuacja wielu osób trans, które po prostu żyją w bardzo niesprzyjającym środowisku wśród osób, które je gnębią. No nie wiem, no dla mnie dość obwi i to też być może apel, że czasy się mocno zmieniły i nie wiem, sytuacja już nie jest tak beznadziejna, jak była jakiś czas temu, e, więc też mam wrażenie, że Tak jakby walka o te prawa i jakieś takie polepszenie sytuacji to jest coś, co ratuje życia, bo de facto osoby trans się trochę mniej zabijają, ale też z drugiej strony im więcej jest takich jakby widocznych osób trans i więcej takiej edukacji, tym więcej osób ma z tym problem, ponieważ kiedyś osoby trans były bardziej dyskryminowane i to je cieszyło, a teraz są trochę mniej, więc one by chciały bardziej dyskryminować. Z tej okazji coraz bardziej się bronią przed tym. Jest coraz więcej takich agresywnych transfobów i w telewizji, i ogólnie na ulicy. Z tej okazji też wiele osób trans czuje się gorzej niż wcześniej, po prostu dlatego, że teraz są bardziej odsłonięte i bardziej widoczne, bo jak ludzie nie wiedzieli o tym, że osoby trans istnieją, to się bardziej nie spodziewali, że one gdzieś będą. A teraz e, mam wrażenie, że częściowo, mimo tego, że jest lepiej, to też tak jakby poziom tego, co jest dobre, jest wyższy, ale też tego, co jest złe, trochę wybija, bo próbuję nawracać to, co się dobrego stało. Mam nadzieję, że to się nie uda i wątpię, żeby się udało, ale trochę tak jest, że im tak jakby mocniej się walczy o swoje prawa, tym więcej osób będzie miało z tym problem. Także nie wiem, o czym mówiłem, ale <laughs> chyba odpłynąłem od tematu. Dlatego będę kończyć. E, dziękuję pięknie za uwagę. To wszystko z mojej strony w tym tygodniu. Widzimy się w przyszłą środę ze mną. Tymczasem cycki, I guess. Hyc. Był to cyc.